Myślenie życzeniowe funkcjonowało po obu stronach żelaznej kurtyny i teraz trochę o tej drugiej stronie. N-bomb z angielskiego, czyli broń neutronowa, która albo została zapomniana, projekt jej wykorzystania porzucony, albo, szanowni państwo, po prostu głęboko schowana i czeka wciąż na swoje pięć minut. Broń, na temat której wciąż niewiele wiadomo, a z tych wiadomości, jakie można uzyskać ze źródeł naukowych nielicznych i też tych pozanaukowych, równie nielicznych, często są to informacje sprzeczne, wzajemnie się wykluczające. Mimo że trzydzieści pięć lat właśnie mija od zakończenia zimnej wojny, to my wciąż niewiele wiemy na temat tej broni, przed którą przestrzegano e, żołnierzy Układu Warszawskiego w latach osiemdziesiątych, e, o której jeszcze mnie w połowie lat dziewięćdziesiątych uczono. E, choć niewiele wiedząc teraz, e, mając tą wiedzę, jaką, jaką posiadam, to było tylko jakieś, e, jakieś wspomnienia. E, od początku tego wieku w ogóle w programach kształcenia na ten temat się nie mówi. Ciekawy jest też wątek, szanowni państwo, ale to, to po moim wystąpieniu ewentualnie to, co jest dostępne w sieci, a pisane cyrylicą, co jest pisane i kiedy pojawia się wątek broni neutronowej. Ale zanim przejdę do meritum, to dwie kartki z kalendarza. Szanowni Państwo, nie działa wskaźnik niestety. czterdziesty dziewiąty rok to przełamanie przez Związek Radziecki amerykańskiego monopolu. Cały świat w szoku, Amerykanie najbardziej. Pięćdziesiąty rok to wdrożenie programów obrony potęgi amerykańskiej na świecie poprzez decyzję o trwałym rozlokowaniu części broni nuklearnej w Europie, który miał, która ta broń miała zrównoważyć radziecką przewagę w broni konwencjonalnej. No jeżeli Zachód chciał żyć w dobrobycie, nie ponosić yy, tych kosztów utrzymywania ogromnej yy, armii konwencjonalnej, no to trzeba było się zgodzić na broń jądrową w bezpośrednim sąsiedztwie. No i do lat osiemdziesiątych nie było z tym problemów generalnie, jeśli chodzi o, o taką niepisaną zgodę społeczności yy, Europie Zachodniej. To przyspieszona produkcja bomb atomowych, chodziło o zachowanie przewagi ilościowej i jakościowej i uruchomienie projektu tak zwanej superbomby, przed czym przestrzegał Oppenheimer. Ci z Państwa, którzy oglądali ten film sprzed dwóch lat, to tego obawiał się właśnie główny bohater tak zwanego rozpoczęcia badań nad bronią termojądrową, ale o tym też za chwilę wspomnę. Wybuch wojny w Korei, rok pięćdziesiąty, jej umiędzynarodowienie oznaczał, oznaczało rozpoczęcie intensywnego wyścigu zbrojeń. pięćdziesiąty drugi rok, NATO przyspiesza tempo zbrojeń i tworzy tak zwane siły tarczy oraz miecza. Tarcza no to te dywizje konwencjonalne, które miały zatrzymać ze wschodu potencjalny atak, natomiast siły miecza to strategiczne lotnictwo brytyjskie, bombowe i amerykańskie, nosiciele broni jądrowej gotowe do przeprowadzenia zmasowanego odwetu. pięćdziesiąty drugi rok to także pierwszy test superbomby, czyli broni wodorowej, termojądrowej. Rok następny Związek Radziecki już informują, że Amerykanie znowu stracili monopol, tym razem na broń termojądrową. Rok pięćdziesiąty czwarty. Jankesi wyposażają stacjonujące w Europie swoje jednostki w taktyczną broń jądrową, czyli broń bliskiego zasięgu. Odpowiedź w pięćdziesiątym piątym roku powstaje Układ Warszawski. pięćdziesiąty siódmy rok. Sowieci znowu zaskakują świat i informują o pozytywnych próbach z rakietami balistycznymi. Amerykanie nie mogą się już czuć bezpiecznie na własnym kontynencie. I stąd odstąpienie od doktryny zmasowanego odwetu, a zastąpienie jej elastycznym reagowaniem. I szanowni Państwo, stosunek sił. Tutaj te proporcje przedstawione są z lat osiemdziesiątych, czyli końca zimnej wojny, ale proszę mi uwierzyć, że w, po, w poprzednich dekadach, latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, przewaga wojsk Układu Warszawskiego była jeszcze większa. Jak to się ma w latach osiemdziesiątych? Arsenał jądrowy jeden przecinek sześć do jeden po stronie bloku wschodniego. W czołgach dwa przecinek cztery, ale w poprzednich dekadach było już cztery do jednego dla Układu Warszawskiego w wozach bojowych przepaść. sześć do jednego. No i tutaj, szanowni Państwo, co zrobić z tym problemem? Pierwsza odpowiedź to była, był plan niemieckiego generała Trettnera o rozmieszczeniu na granicy NATO z Układem Warszawskim od Szczecina aż po Triest min jądrowych.
E, na ten temat trochę artykułów popełniłem, kilka lat badań i ostracyzm ze strony niektórych wydawnictw zachodnioeuropejskich. Temat tabu, jak tutaj podałem, wciąż utajnione F M-ki, czyli ten Field Manuals, a więc regulaminy walki. Problem polityczny wtedy i zapewne dzisiaj. W każdym razie ogromne straty po obu stronach, bo to naprawdę koncepcja spalonej ziemi. Około siedmiu do ośmiu tysięcy min jądrowych o mocy do czterdziestu kiloton rozmieszczonych na e, odcinku sześciuset pięćdziesięciu kilometrów do głębokości osiemdziesięciu do stu kilometrów. Brak możliwości obejścia e, terenu skażonego promieniotwórczo no, przez wiele dób. Więc faktycznie ten miecz pancerny Układu Warszawskiego zostałby zatrzymany na granicy, to dałoby czas Jankesom na przerzucenie swoich wojsk przez y, ocean. E, to była pierwsza próba. Tutaj, szanowni państwo, radziecka superbomba, znana jako Car, bomba wodorowa, termojądrowa, rok sześćdziesiąty pierwszy, pięćdziesiąt osiem megaton, czyli milionów ton trotylu, na Nowej Ziemi pod kołem biegunowym. Moc miała być prawie dwukrotnie większa, ale w strefie wpływu Związku Radzieckiego nie można było znaleźć na kuli ziemskiej bezpiecznego miejsca, żeby detonować tak wielki ładunek. Grzyb wzniósł się na wysokość sześćdziesięciu kilometrów, szerokość grzyba około trzydziestu pięciu, fala uderzeniowa dwukrotnie, a co niektórzy podają, że trzykrotnie okrążyła kulę ziemską. Kilka wysp zniknęło z powierzchni ziemi, kawał lodowca odparował. Człowiek złapał Pana Boga za nogi i uwierzył, że ma boską moc. I tego obawiał się Oppenheimer. To była broń dwufazowa, czyli rozszczepienie, a później synteza. Za chwilę o tym y, trochę szerzej powiem. Skonstruowano w następnych latach, latach broń trójfazową, czyli rozszczepienie, synteza i po raz kolejny rozszczepienie. No ale nawet tego nie testowano, z tego co można się zorientować, bo nie było sensu. Car udowodnił, że dwufazową można dowolnie moc w broni dwufazowej zwiększać. I szanowni Państwo, spójrzcie na bombę klasyczną Little Boy czy Fat Man, tak jak Hiroshima czy Nagasaki. Główny czynnik rażenia to fala uderzeniowa pędząca z prędkością poddźwiękową, niszcząca wszystko na swojej drodze. To ta broń rozszczepieniowa. A teraz nowa wersja, mała wersja bomby termojądrowej, wodorowej, czyli właśnie broń neutronowa.
Czynnikiem rażenia nie jest tu decydującym fala uderzeniowa ani promieniowanie cieplne, choć wiadomo, drewniane budynki w promieniu eksplozji zapalą się, ale jest to, czego nie widzimy, a poczujemy po kilku chwilach, w zależności od miejsca, w którym się znajdziemy, lub po kilku dobach, a może tygodniach, to strumień yy, neutronów, który przenika przez yy, materię. Szanowni Państwo, pięćdziesiąty ósmy rok. Yy, ojciec broni neutronowej, amerykański fizyk Samuel Cohen, proponuje, aby yy, usunąć z ładunku termojądrowego yy, płaszcz uranowy, a dzięki temu strumień neutronów będzie we wszystkie strony y, swobodnie y, przemieszczał się na duże odległości, przenikał przez materię i niszczył siłę żywą, zostawiając infrastrukturę i sprzęt bojowy. No, nic tylko używać. I co najlepsze, że wystarczyła jedna kilotona, żeby osiągnąć takie same straty y, u przeciwnika, co dziesięciokilotonowa rozszczepieniowa, czyli czysty zysk. A jak dokładnie to wyglądało? Szanowni Państwo, materiał konwencjonalny, powiedzmy kostki trotylu, które detonując wyzwalają reakcję rozszczepienia e, ciężkich jąder uranu bądź plutonu. Wyzwala się ogromna energia i to wiemy z Hiroshimy i Nagasaki, ale ta energia jest kumulowana wciąż wewnątrz i powoduje, że e, izotopy wodoru, deuter lub tryt, łączą się, czyli zachodzi reakcja syntezy, wydzielając ogromną masę energii. No i car był tego przykładem. Tylko wspomnę, że car był czterokrotnie większy niż największy ładunek detonowany przez Jankesów. E, zalety. Broń neutronowa nazywana jest też, szanowni Państwo, bronią o zwiększonej radioaktywności. No to chodzi właśnie o ten czynnik rażenia strumieniem neutronów. To jest równoważnik broni pancernej Układu Warszawskiego, no i tańszy, bo tak jak wspominałem, jedna kilotona równa się dziesięciu kilotonom bomby klasycznej, atomowej. Mała moc ładunku właśnie do jednej kilotony wystarczy trzynaście gram deuteru i trytu. To dwie wersje broni neutronowej, jako taktyczna, czyli bliskiego zasięgu, i jako strategiczna broń przeciwrakietowa. I tu może być pies pogrzebany, o tym też za chwilę szerzej powiem. Pies pogrzebany, bo to może być właśnie broń przyszłości.
Chodziło o obezwładnienie załóg czołgów skuteczne na tym samym obszarze w promieniu, co dziesięciokilotonowa rozszczepieniowa. Jonizacja tkanki żywej, no i szanowni państwo, problem dla wojsk pancernych i zmechanizowanych, bo przy klasycznej rozszczepieniowej e, promieniowanie przenikliwe to natychmiastowe, osłabiane przez każdą przeszkodę. Ścianę ceglaną, żelbetonową i przez pancerz. Wielokrotnie. Im grubszy, tym lepiej. Ale przy neutronowej pancerz zostaje wzbudzony strumieniem neutronów i powoduje jeszcze zwiększenie tego promieniowania, które trwa e, e, przez dłuższy czas i tak jak za chwilę pokażę, e, wymiana załóg e, mogłaby następować, bo ten sprzęt zostanie nieuszkodzony, przynajmniej nie pod względem elektronicznym, ale fizycznym, ale z, z, za, wymiana załóg mogłaby się odbywać gdzieś, e, jak można się doszukać informacji, po dobie, dwóch dobach bezpiecznie. E, możliwość stosowania bliskości własnych pod warunkiem, że chronionych wojsk, mały promień zniszczeń fizycznych i tutaj propagandowo zagrano, że wyliczono dzięki broni neutronowej to osiemdziesiąt procent mniejsze narażenie będzie zachodnich miast od, w przypadku użycia broni jądrowej. I bardzo ważny element, brak radioaktywnego skażenia terenu, czyli mamy czystą broń. Wady, ryzyko narażenia na promieniowanie wojsk własnych i sojuszniczych, no bo wszyscy musieliby być w rejonie ataku bronią neutronową chronieni. Narażenie ludności miast na natychmiastowe oraz długoterminowe skutki promieniowania. Jaką dawkę przyjęli, no to tak później by ich los wy- wyglądał. Obniżenie progu użycia broni jądrowej, najważniejsza wada, no bo skoro jedna kilotona, czysta broń, nie ma radioaktywnego skażenia terenu, no to używajmy wszyscy, śmiało, bez żadnych ograniczeń. E, w naszej części Europy ta, ten e, poufny e, podręcznik e, opracowany w osiemdziesiątym roku przez, e, przez nasze szefostwo wojsk chemicznych jest w sumie takim kompendium jedynej wiedzy, mm, na której można by chyba najbardziej polegać. I można tutaj zauważyć, że czynniki rażenia, ładunek atomowy trzydzieści pięć procent, fala uderzeniowa, kolejne trzydzieści pięć procent promieniowanie, promieniowanie cieplnej, cieplne, a w neutronowym siedemdziesiąt procent idzie energii na samo promieniowanie neutronowe, a y, około osiem na uderzeniową i na, na y, falę y, cieplną, czyli, czyli odwrócone zupełnie proporcje. No i według danych Układu Warszawskiego Jankesi wyprodukowali pociski do haubic, y, Dwa typy i do wyrzutni rakietowej Lance o większym zasięgu, bo sto trzydzieści do stu trzydziestu kilometrów, a te działa artyleryjskie około dwudziestu pięciu, róż-, różnie podają siedemnastu kilometrów. E, I e, ta strefa dawek w stu procentach śmiertelnych. Tutaj mamy bombę atomową zwykłą, dziesięciokilotonową, e, i to jest ten rejon, e, około sześciuset metrów. Tutaj e, ci, co przeżyją falę uderzeniową, e, co, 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 co jest mało e, prawdopodobne, to nie przeżyją promieniowania e, gamma. Natomiast e, przy ładunku jednokilotonowym neutronowym w promieniu ponad tysiąca dwustu metrów wszyscy zginą od e, tego promieniowania przenikliwego, jakim jest fala neutronów. E, I popatrzmy, jedna kilotona neutronówki, dziesięć kiloton e, z klasycznej atomówki. E, już utrata e, całkowita zdolności bojowej w ciągu jednej godziny w obszarze większym, w promieniu większym niż przy, przy klasycznej. Jeśli chodzi o czołgi i, i wozy pancerne. I tutaj propozycja Układu Warszawskiego, no, radziecka, jak chronić czołgi T pięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt dwa, wykładzina osłonowa lekka, głównie y, skomponowana z węgla i y, kilkunastu procent wodoru, współczynnik osłabienia osiem razy, dziesięć razy. I transportery i wozy bojowe czterdzieści dwa procent węgla, siedem procent wodoru, reszta, czyli druga połowa to ołów. Ponadto arkusze o zawart- dużej zawartości boru to zubożony uran i znak zapytania, czy Abramsy też nie z tego względu mają te e, pancerze ze zubożonym e, uranem. Czy też, z podkreśleniem na też z tego względu. I wszelkie materiały zawierające wodór, od wody po polipropylenu, fortyfikacje, czyli jak chronić tych piechocińców, beton oraz mokra woda, y, grubość im większa, tym lepsza. I tak mnie uczono w połowie lat dziewięćdziesiątych, że okopać się i moczyć te wały, nasypy czy stanowisko strzeleckie, żeby przetrwać promieniowanie y, neutronowe.
Prześcieradło też?
E, oczywiście, bo białe, ale to nie przed promieniowaniem, tylko przed falą cieplną.
I pod stołem.
Szanowni Państwo, broń przeciwrakietowa, bo y, to była propozycja, y, y, którą rozważano już w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, jak zneutralizować te rakiety lecące ze strony Związku Radzieckiego na Europę Zachodnią czy na Amerykę, no najlepiej w kosmosie. Prawdopodobnie za Gwiezdnych Wojen Reagana było to testowane bardzo, znaczy, Pewności, pewności nie ma, podejrzewam, że tak. E, I o co chodziło? E, rakieta sowiecka e, jest już e, wysoko nad nami, wtedy jest wystrzeliwana przeciwrakieta z głowicą neutronową, e, detonuje w e, jakiejś tam bliskości tej e, głowicy przeciwnika, falą neutronów e, powoduje, że w tej rakiecie sowieckiej dochodzi do reakcji łańcuchowej, rozszczepieniowej, ale bez przekroczenia masy krytycznej. Czyli reakcja zachodzi, ale bez detonacji, bez wyzwolenia ogromnej energii i ślepak dociera do celu.
Kapiszon.
Tak.
Dwie minuty.
Rzekomo. Czyli to, co ciężko powiedzieć, czy jest to prawdą. Stany Zjednoczone skonstruowały trzy wersje bomby neutronowej W siedemdziesiąt dziewięć e, jako pocisk artyleryjski o mocy od stu ton do jednej kilotony e, do haubicy o zasięgu siedemnastu kilometrów. W siedemdziesiąt głowica bojowa pocisku rakietowego Lance o mocy jednej kilotony i zasięgu stu trzydziestu, więc te, w tych detalach są pewne y, różnice y, i sprzeczności. W sześćdziesiąt sześć to właśnie ta skonstruowana e, głowica dla pocisku Sprint, czyli dla e, antyrakiety. Związek Radziecki podobno w sześćdziesiątym ósmym roku wykonał test e, swojej broni neutronowej, Francuzi w osiemdziesiątym, Chiny w osiemdziesiątym ósmym. Mówi się, że też Izrael może mieć e, ten typ broni termojądrowej. No ale to tylko e, domysły z literatury naukowej, a szczególnie z tych popełnianych w latach sześćdziesiątych i pięćdziesiątych, kiedy pisało się o, o tym, a później było embargo i jest do dzisiaj prawie. Wiadomo, że amerykański prototyp, yy, przepraszam, yy, amerykański prototyp był przetestowany w sześćdziesiątym drugim roku, do siedemdziesiątego piątego roku pracę zarzucono, w siedemdziesiątym piątym nadano im priorytet, a sekretarz stanu Schlesinger, yy, nie stanu, tylko obrony, Departamentu Obrony, yy, ogłosił, że broń neutronowa będzie skutecznym środkiem odstraszania tego pancernego miecza Układu Warszawskiego. W latach siedemdziesiątych skonstruowano, na początku lat osiemdziesiątych rozpoczęto produkcję głowic W siedemdziesiąt do pocisków Lance e, i do pocisków rakietowych. E, I co znamienne, zaproponowano modernizację taktycznej broni jądrowej w Europie, argumentując, że wycofujemy te e, duże ładunki, a zastępujemy e, mniejszymi, no jednokilotonowymi w jakiejś tam części neutronowymi. Czyli bezpieczeństwo użytkowania, mniejszy wagomiar pocisków w Europie, więc społeczność powinna być uradowana, no bo mniejsze zagrożenie, a e, Co ważne, nie będzie skażenia radioaktywnego terenu, no bo czysta, czysta bomba. I za Jimmy'ego Cartera zaczęto produkcję podzespołów, a Reagan zgodził się już na montaż. I była to próba skłonienia Związku Radzieckiego do negocjacji w sprawie wycofania niebezpiecznych rakiet S S dwadzieścia. I szanowni Państwo, w latem osiemdziesiątego pierwszego roku Reagan zdecydował o włączeniu do arsenału nuklearnego broni neutronowej i o rozmieszczeniu jej w Europie. No ale szydło wyszło z worka, tak jak z minami jądrowymi, fala protestów w Europie Zachodniej e, i e, Reagan oświadczył, że głowice neutronowe e, będą przerzucone przez ocean wtedy, jak wzrośnie zagrożenie w Europie wybuchem gorącego konfliktu, ale to też nie jest na wieki wieków. Zakończ-, wycofano ze służ-, ze służby po zakończeniu zimnej wojny, najprawdopodobniej przed końcem lat dziewięćdziesiątych. I o tym to już skończyłem, tylko dodam, że U S A w ostatnich dniach zapowiedziały wznowienie prób z bronią jądrową. Jeszcze kilka lat temu się mówiło, że jeżeli pójdą w tym kierunku, jeśli chodzi o jakąś produkcję, modernizację ładunków jądrowych, no to będzie to super nowoczesna broń i bardzo precyzyjna. I tutaj kończę tym znakiem zapytania, czy między innymi chodzi o broń neutronową, czystą broń i którą można w kosmosie podobno skutecznie wykorzystać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Zawsze mówili, że we Wrocławiu w Akademii jest atrapa tej, tej miny.
Atrapa miny nie, ale są, y, y, są studzienki i ja y, nawet w, w artykule wydanym przez, przez muzeum takie zdjęcia umieściłem. Tam y, w latach osiemdziesiątych i do połowy dziewięćdziesiątych szkolono podchorążych. Y, jak takie studzienki będą wyglądały, do sześciu metrów w głąb, studzienka identyczna jak kanalizacyjna. Można znaleźć w sieci zdjęcia z dawnej granicy ulic, te studzienki pokrywy z dawnej granicy R F M N R D, a faktycznie na Obornickiej we Wrocławiu zaznajamiano podchorążych, jak to może wyglądać i były takie samoróbki, propozycje neutralizowania tych min jądrowych znajdujących się właśnie w takich studzienkach.
Ja mo- mogę tutaj jeszcze coś dodać?
Tak?
Bo w latach osiemdziesiątych, kiedy ja miałem zaszczyt studiować e, inżynierię wojskową we Wrocławiu, to taka mina była. E, To znaczy była taka, była taka
No właśnie o to pytałem. Atrapa.
Atrapa.
atrapa. Była, y, No to wyglądało jak taka wielka beczka.
No, a, atrapa, no, e, tak, to tak jak, jak,
I tak.
Jak to betonowa była.
jak pan mówi, no to, to beczka, no ale w środku niczego nie było, tylko mogło być napisane e, A T M, czyli Atomic, e, przepraszam, A D M, Atomic Demolition e, Munition, a, a w środku pusto.
Betonowa.
To o takiej atrapie to, e, to tak, e, może pan mówić, ale jakbyśmy rozebrali, to, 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 to w środku
To znaczy to było...
Nie, no
e, nic.
Ale Wiesław, ty też pamiętasz to? Łukasz?
Tak, to znaczy to jest, to wszystko jest na terenie muzeum, zresztą filii Muzeum Wojsk Lądowych, gdzie te wszystkie elementy, powiedzmy, no nie wiem, czy ta bomba beton, bo to betonowe
We Wrocławiu.
nie, tam nie ma już teraz,
było, tylko,
Nie.
nie ma tej, tej atrapy, nie ma.
no nie ma tego, tego, ale to było w tamtym elemencie pokazywane, powiedzmy, i tak cała komora, a kwestie komór, no to była tylko kwestia wykładu takiego i tam ewentualnie, no nie wiem jak tam, no część może tam była, no było to pokazywane, ale znaczy było oczywiście jak najbardziej, ten element był, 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 był w programie, co do tego nie ma wątpliwości.
Wojska chemiczne stanęły przed trudnym zadaniem, rozkazem, żeby przygotować, opracować jakieś, jakieś dokumenty, jakiś poradnik, instrukcje, jak tu y, bronić się przed promieniem neutronowym, a w przypadku min jądrowych jak właśnie postępować y, w rejonie, gdzie te miny mają być y, rozmieszczone. Więc y, szanowni panowie, którzy studiowali na, na, na Obornickiej, to pewnie znają pułkownika Janosza.
Na pewno.
Yy, tak, yy, on tam był jednym z autorów tak, takiego poradnika, yy, jeśli chodzi o, o miny jądrowe, yy, więc opowiadał mi, zdał, zdał relację, no to to było tak overlockiem mocno szyte, no bo w tamtych czasach yy, to, co, co, co można było przeanalizować z literatury dostępnej, no to tak później e, burza mózgów następowała i próbowano wymyślić dzisiaj e, dla nas śmiesznymi metodami neutralizację tych, tych min jądrowych chociażby.
To znaczy ja powiem szczerze,
Czy to jak ochronę przed promieniowaniem neutronowym, polewając ziemię wodą.
Czyli co? Czyli nie, ale nie było żadnych głowic większych niż taktyczne, czyli te pociski do haubic czy do Lansa. Nie, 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 nie sadzano ich na Pershingi czy Pershingi dwa.
Nie, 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 nie. I tutaj y, właśnie bardzo ciekawy wątek.
No bo ja pamiętam jako dziecko, <laughs> bardzo dziecko byłem w, z dziennika pamiętam, e, takie komputerowe, jak to w tych latach osiemdziesiątych, połowie lat osiemdziesiątych było, że to miało uderzać w miasta i zabijać
Reklama była Pershinga. <laughs> Cruzy i Pershing.
To ta propaganda po naszej stronie żelaznej kurtyny, bo na broń neutronową mówiło się,
tylko... Ale nie, nie, to było na podstawie amerykańskiej, bo to widać, że to komputerowe było amerykańskie, jak to tak miało niszczyć.
ale tak, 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 tylko że <clears throat> celem nie było, nie były, nie było wykorzystanie broni neutronowej w aglomeracjach miejskich, tylko choć po naszej stronie krzyczano, że to zabójcy załóg czołgów i ludności cywilnej, zabójcy miast, ta, ta broń neutronowa. Ale na miasta z tego, co, co, co do tych informacji, do których ja dotarłem, w ogóle nie planowanego, nie planowano y, używać y, głowic y, neutronowych. Chodziło tutaj o zatrzymanie wojsk pancernych Układu Warszawskiego.
Czyli nie wiemy o żadnych innych.
E, nie, tu od razu było wskazywane, że ta jedna kilotona wystarczy, tak jak dziesięć kiloton rozszczepieniowego i zamysł był inny. To, to ja pamiętam, że też w tamtych czasach mówiło się, że miasta zostaną puste, bloki niezniszczone, nic, tylko później można zagospodarować.
Przemysł potem tylko wchodzić i produkować w hutach.
Wchodzić i produkować.
Tak, tak, tak.
Znaczy nie wolno zapominać, że Hiroshima to jest siedemdziesiąt do stu tysięcy ludzi w jednym uderzeniu, także...
Dobrze, dziękuję bardzo.
Ja mam jeszcze pytanie. Takie, znaczy nie takie, no to znaczy pro, proste pytanie, bo w literaturze na początku, jak powiedzmy ta broń wchodziła, jest mowa, <laughs> zawsze się nad tym zastanawiam, jest mowa o broni atomowej, a potem nagle w latach sześćdziesiątych, powiedzmy we wszystkich instrukcjach, czy pod koniec lat pięćdziesiątych,
Jeszcze jedno.
Jądrowa.
mówi się o jądrowej. Czy to jest to znak równości?
E, już w latach pięćdziesiątych po próbach z bronią termojądrową, czyli dwufazową, żeby oddzielić różnicę od termojądrowej, gdzie jest faza rozszczepienia i syntezy, e, to żeby to oddzielić od atomowej, od tej Hiroshimy i Nagasaki, no to na tą jedną fazę mówiło się atomowa, a na termojądrową jądrowa. No a w sumie tu y, dzisiaj wiemy i od kilkudziesięciu lat, że chodzi o rozszczepienie nie atomu w jednym i drugim przypadku, a, a jąder y, atomu.
Ale to czyli używanie pojęcia ogólnie na jedną i na drugą, że jako broń jądrową, to jest błędne, tak?
Nie, jądrowa jest słuszna.
A, to dobrze, bo miałem...
Y, w tamtych czasach mówiono atomowa, ale po, po wynalezieniu super, super bomby y, zaczęto oddzielać y, te, te, stosując dwa, dwa pojęcia.
Czyli to jest... No, to dobrze wydedukowałem. No ja właśnie nie zastanawiałem się, na czym polega różnica.
No, a uniwersalne jest B M R, broń masowego rażenia.
Dobrze.
No ale to w tekście pisać...
Ale to jest broń chemiczna, radiologiczna i biologiczna pod, pod tym pojęciem.
No, no też wchodzi chemiczna. Okej, okej.
A odnośnie tego, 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 tego straszenia, to przecież chodzi o Gwiezdne Wojny. Gwiezdne Wojny były typowym blefem, tak jak defilada Adolfa w trzydziestym szóstym roku, potem mamy Monachium, a tego się Rosjanie przestraszyli, no i potem mamy, no.
Yy, tak. Czy to był totalny blef, to, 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 to nie wiem.
No ale...
Testy w kosmosie były, to wiemy. Yy, broń
Dobrze.